Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Wielki test koncernowych piw białych. E, tylko koncernowych. E, jak powiedziałem, że zrobię wielki test piw białych, e, to zrobię, nie trzeba mi co pół roku przypominać. Fakt faktem, że chyba powiedziałem to dwa lata temu. Tak ten czas leci. E, no i nie zrobiłem, bo czekałem na Ambera, a teraz w końcu zrobiłem bez Ambera, dlatego że stwierdziłem, że no jak Ambera wezmę, to trzeba też Miłosław, a jak w sumie jak Miłosław, to i Kormoran, a jak Kormoran, to w sumie czemu nie Trzech Kumpli? No i pomyślałem, że jak tak, to trzeba to rozdzielić. Dzisiaj tylko koncerniaki, ale już mam kupione witbiry z browarów regionalnych i rzemieślniczych i one, no może tam to nie będzie wielki test, ale będzie prawie, że wielki test. Natomiast tutaj z tego, co ja rozumiem, to mam wszystko, tak? Możecie zapytać, dlaczego nie ma książęcego pszenicznego albo okocim pszeniczne. Dlatego, że to są Weizeny. I oczywiście w Niemczech Weizen jest nazywany piwem białym, Weissbier. Natomiast e, nam e, chodzi o piwo białe w stylu belgijskim, czyli o Bier Blanche po francusku albo e, Witbier e, po niderlandzku, tak? Czy w, tak się już przyjęło też, w, czy w ukraińskich browarach one robią piwo bile, to wiadomo, że to jest właśnie Witbier, w odróżnieniu od pszenicznoje, czy tam jak oni tam nazywają. Um, więc przyjęło się, że białe to jest Witbier. No i co my tutaj mamy? No chyba lider rynku, czyli Żywiec Białe, dosyć długo już na rynku. Wiem, że są jakieś tam warianty z malinami, ten, no ale to bez sensu, to jest zupełnie inna kategoria, nie ma sensu tego porównywać. E, prawdopodobnie w ogóle to jest, e, z tego co ja kojarzę, na pewno był na początku lager po prostu, czyli taki oszukany troszkę ten Witbier, ale dobra. E, jest to ewidentnie na pewno najlepiej sprzedające się piwo z tej kategorii i wiele piw do niego po prostu Um, próbuje dorównać. Kozel Bily Lehky to jest w ogóle jakiś kuriozum, bo to jest jakaś taka trzy i pół, właściwie nie wiem, czy ono jest witbirem, ale pasuje, bo ono tak w smaku smakuje troszkę jak witbir, to nie jest Weizen. Dwa teoretycznie importy, ale w praktyce żadne tam importy. Um, po prostu piwa robione na licencji, Grimbergen Blanche i um, tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery Kronenburg Blanc. Blanc, Blanc, Blanc. E, powiem szczerze, się zastanawiam, ona oba są robione przez Carlsberga, prawdopodobnie w Szczecinie, w Bosmanie. Ciekaw jestem, czy to nie jest to samo piwo, bo mają po pięć procent alkoholu, tu pięć procent, tu pięć procent. Zobaczymy, ślepy test tym bardziej tutaj powinien wykazać, czy będą się różniły, czy jednak będzie to na przykład bardzo podobne, nie?
No i Łomża, czwarty koncern, nasz polski Van Pur. I piąty koncern Perła. Perła no może nie jest tej wielkości koncernem jak trzy pozostałe, ale jest jednak koncernem, ma dwa browary. No i przede wszystkim sprzedaje no ponad, dobrze ponad milion hekto, chyba ze dwa miliony hekto już chyba teraz sprzedają. To jest w porównaniu do, do tych największych mało, ale jednak za Perłą już jest przepaść, tak? Właściwie za Perłą to już są browary, które są poniżej dwustu tysięcy hektolitrów, czyli, czyli korzystają z ulgi w akcyzie. Więc myślę, że tutaj takie, taka koncernowa em, reprezentacja piw białych, koncernowych. Yy, zobaczymy, które z nich jest najlepsze, jak one smakują. Tego nie piłem nigdy, tego nie piłem dawno. Te piłem. O te, tego też dawno nie piłem. No w jakimś teście był na pewno. Te piłem gdzieś dwa lata temu, tego piłem też jakoś tak ten. Także troszkę czasu minęło. Zobaczymy, czy, czy w ogóle czy to, czy to jest smaczne, <clears throat> które jest najlepsze. I oczywiście te, co są kiepskie, dlaczego są kiepskie. Piwa były kupione w sklepie bez jakiegoś przebierania, bez jakiegoś ten, były na półce, to brałem, tak? No na przykład widzę, że ta Perła ma bardzo krótką datę, bo ma do piętnastego września tylko datę. No ale co zrobić? Co zrobić? Trudno. Yy, Takie było w sklepie, no. Daty oczywiście tych piw będą w tym. Jeżeli znajdę paragony, to i ceny, ale ceny w sumie nie są takie istotne. No to co? Lecimy z tym testem. Mam nadzieję, że szybkim, sprawnym i ciekawym. Odjeżdżamy. Ym, tym razem ułożyłem normalnie. <laughs> Nie, znaczy tak pod siebie, a nie pod was. Powinienem na odwrót zrobić, no ale nieważne, nieważne. Piwo pszeniczne powinno, znaczy witbier ogólnie powinno być piwem raczej jednak mętnym, a zmętnionym. No i powinno mieć piękną pianę. No i tutaj na pewno na, ta piątka wygląda po prostu zjawiskowo. Piątka wygląda no najlepiej. Piękna piana, yy, obfita, yy, równomierne zmętnienie to jest na bardzo, bardzo duży plus. Na duży minus jest jedynka, która jest praktycznie klarowna, yy, szczątkowa, rachityczna piana. Dwójka jest niewiele lepsza. Yy, res, reszta jest w zasadzie ok. Tutaj mówię, tutaj w przypadku, w przypadku piw białych, no jednak na tę prezencję zwracam dużą uwagę. Także tutaj są dwa minusy, tu jest minus jeden w dwójce. No to jest takie plus minus, plus minus. Tutaj dwa duże plusy i tutaj powiedzmy na plus, bo jest ładnie zmętnione. Widać, że ta piana była, no ale dobrze. No to wąchamy. Jedynka.
Mm, cukierkowo-landrynkowy, słodki. E, Witbier powinien być cytrusowy. Kolendra, e, która też powinna iść w cytrusy. Nie powinien być raczej e, bananowo-goździkowy. E, natomiast tutaj no to pachnie słodko-cukrowo, czyli też kiepsko. Czyli też kiepsko. Dwójka. Um, trochę lepszy. Ciekawe, czy to jest Blanc, a to Grimbergen, czy na odwrót. Raczej nie sądzę, no Grimbergen jednak powinien być chyba zmętniony. Um, ale też, też jest ten aromat taki, no trochę lepszy niż w jedynce. Słaby, słodki. Dobra, trójka. Tu już ładne zmętnienie, może piana niezbyt obfita, ale jest naprawdę, wygląda dobrze. W miarę przyjemny, chociaż nie jest to typowy y, aromat Witbiera. Um. O nie, teraz poleciało cytrusem. Teraz cytrus zaleciał, aż taki... Część z tych piw jest z aromatami w ogóle. Nie, no to jest dobry, to jest dobry aromat. Przyjemny, cytrusowy, no już nie wnikam, czy jakiego źródła, e, e, znaczy skąd ten aromat cytrusowy, ale zapachniało naprawdę ładnie. Czwórka też ładnie zmętniona, ale aromat taki trochę dziwny. Nie, że nieprzyjemny, tylko że dziwny. Taki mdły. Można powiedzieć, że taki pszeniczny, ale e, zbożowy. Piątka. Piękna, piękna barwa, piękne, piękna piana. Ło, pięknie też pachnie. Bardzo intensywny aromat. Aż nie wiem, czy nie za taki perfumowy. Ale są cytrusy. Też słodki. Bardzo, bardzo intensywny. No w porównaniu do tych to jest trzy razy bardziej intensywny niż to, co było tutaj, nie? No i szóstka. No tu słabo. Um, taki trochę... Coś tam jest dobrego, ale jest też coś złego. W sensie jest lekki cytrus, ale jest też jakaś taka nuta, ja nie wiem. Nie wiem. Dobra. Próbujemy. Cukierkowy, słodki, jedynka.
Chyba że to jest Kozel Bily lekki. No czuć jakąś taką nutę pszeniczną, trochę czuć. Jest goryczka. Goryczka akurat powinna być niska, no i jest niska, ale jakaś tam jest. Powiem tak. Trochę pusty, ale trochę słodkawy. Białe piwo powinno być orzeźwiające. Ono nawet może być leciutko kwaśne. To jest takie puste, mdłe. Także no raczej no niestety smak go nie uratuje, także prawdopodobnie to jest najgorsze piwo, jedynka. Dwójka, no pewnie będzie niewiele lepiej, ale zobaczmy. Nie no, w smaku jest lepiej. Jest jakaś, jest jakaś taka lekkość w tym piwie, ale nie pustość właśnie. Jest jakaś cytrusowa nuta. No tragedii nie ma. Na pewno jest lepsze niż dwójka, na pewno. Trójka. Oj, jakaś taka teraz nieprzyjemna nuta pojechała. No dobra, spróbujmy. Pełniejsze. Też przez ten osad drożdżowy. No, nawet niezłe. Jest jakaś goryczka, jakaś tam łamie tę, nie jest mdłe przez to. No lepszy niż dwójka. Czwórka. Mniej słodki, czyli taki średnio, średnio, średnio słodkie. Jest leciutka kwaskowość. Nie no, w sumie nie jest takie złe. Na początku było takie jakieś, ale nie jest złe. Jest mniej słodkie niż trójka. Dobra, piątka, która najlepiej wyglądała i najintensywniej pachnie. Zobaczymy jak w smaku. Kurde, powiem wam, ona jest aż za dobra. W tym sensie, że ona jest bardzo intensywnie aromatyczna. A tak jakby sztuczne aromaty tutaj jakby grały rolę. No ale abstrahując od tego, jak oni to osiągnęli. Czy to jest dobre? Bardzo jest to intensywne. Wręcz takie jakby tu jakieś były owoce tropikalne, jakieś takie aromaty owoców tropikalnych. Jakaś marakuja. To jest aż za dobre. Ale ewidentnie jest dobre. Jest dobre, jest aromatyczne, bardzo aromatyczne, jest przyjemne, jest bardzo soczyste, takie wręcz, no mówię, jakby tu były jakieś albo dodatki jakichś owoców typu marakuja, ten, albo jakieś, nie wiem, kurka, chmiele nowofalowe, albo właśnie jakieś aromaty.
Eee, więc on jest trochę podejrzany. To nie jest typowy witbier. To jest jakaś taka krzyżówka witbira z hazy ipką. Aż za dobre to jest. Myślę, że tu są grane jakieś aromaty sztuczne. Znaczy sztuczne. No naturalne może, no ale że jednak nie jest to kolendra i skórka kurasału, czyli gorzkiej pomarańczy. Zobaczmy szóstkę. Um, no aromat taki zbożowy, mdły. Ale w smaku, w smaku jest dobrze. Chyba najbardziej takie rzeczywiście witbirowe. Chociaż musimy też pamiętać, że witbiry, takie klasyczne, belgijskie, one często są dosyć pustawe. Um, one są wytrawne, one są wcale nie jakieś takie pełne. Tutaj e, mam wrażenie, że te są, tak jak to w Polsce się przyjęło, że pszenicę się robi na słodko, gdzie zarówno pszenica bawarska, jak i belgijska powinna jednak być jednak wy, wysmukła, jednak wytrawna. To te aromaty tych przypraw lub efekty pracy drożdży powinny dawać złudzenie słodyczy. Natomiast te są rzeczywiście takie pełne. To są pełne piwa. Na pewno ostatnie miejsce to jest bez dwóch zdań, zdobywa piwo numer jeden, które jest zdecydowanie naj, najgorsze, jakie może być. Da się je wypić, ono nie jest zepsute, ale to, to, to nie, no nie, no nie. Um, piąte miejsce, no chyba jednak dwójka. Chyba żeby tą piątkę zdyskwalifikować. Dwójka, no tak, dwójka, piąte miejsce, nie ma co tutaj ro- roztrząsać. Um, z tych czterech. No powiem tak, jestem bliski dyskwalifikacji piątki jako piwa po prostu nie w stylu i prze, przesadzonego z aromatami, ale jest to przyjemne. Jest, znaczy dobrze się to pije, ale ono jest podejrzane. Jest podejrzane. No i nie wiem trochę co, tym, co z tym zrobić, nie? Bo ha, często jest tak, że sędziowie coś sobie wymyślą, a to nie jest prawdą, nie? <laughs> No i na przykład zdyskwalifikowanie piwa, które obiektywnie jest najbardziej intensywne, tylko że mówię, ono nie jest do końca witbirowe. Ono nie jest do końca witbirowe. Natomiast na pewno wyglądało najlepiej, ee, pachniało najmocniej i smakuje, no właśnie, może i obiektywnie najlepiej, ale nie witbirowo. I tu jest jedyny haczyk, że tak naprawdę mógłbym to odwalić, że ono jest nie w stylu. Ale na razie jeszcze zostawmy. No ale jakbyśmy mieli tą, tę trójkę, to kto tutaj jest najlepszym witbirem?
Chyba szóstka. Chyba szóstka, ona ma lekką kwaskowość. Ona jest troszkę, troszkę ciężka jest, nie? On, tutaj był ten aromat zbożowy, mdły. Ona jest troszkę ciężka. Jak na piwo pszeniczne, które powinno być lekkie. Um, ale jest tu przyjemna kwaskowość, która dodaje takiej lekkości temu piwu. Hmm. Aromat mógłby być lepszy. I to, to, to tutaj mam dylemat. Albo dyskwalifikacja, albo pierwsze miejsce. I sam nie wiem, co zrobić. No teoretycznie można sobie wyobrazić, że ktoś zrobił witbira z jakimiś nowofalowymi chmielami i po prostu mu to bardzo dobrze wyszło. Bardziej prawdopodobna wersja jest, że po prostu użył aromatów owoców tropikalnych i tak dalej, które w witbirze no, są nie do końca w stylu, ale hmm. no nie wiem, naprawdę nie wiem, bo teoretycznie pije się to lepiej, ale ono ma taki vibe lemoniadowy, względnie hazy ipkowy, a nie witbirowy. Dobra, um, jednak dyskwalifikacja. Najwyżej jak pokażę sam się wyniki, zobaczę, przeczytam, to przeproszę. <laughs> Ale ogólnie to nie smakuje jak witbir. To smakuje jak, jak piwo z aromatami owoców tropikalnych. No albo nowofalowymi chmielami. Jest to niezłe, ale ja tutaj nie zgadłbym, że to jest witbir. Prędzej bym uwierzył, że to jest jakaś hazy ipka, niż, niż że to jest witbir. Czyli jednak dyskwalifikacja, jednak nie w stylu. Natomiast tutaj pierwsze miejsce. Słaby aromat jest ta szóstka. Słaby aromat, bo to, kurna, tego brakuje. Aromat jest ważny. <laughs> Aromat jest ważny. Bo chciałem powiedzieć, że aromat jest gorszy, ale wolałbym to chyba wypić.
To nie jest jakaś przepaść, ale overall to chyba jednak czwórka jest e, pierwsze miejsce. E, drugie miejsce szóstka i e, trójka trzecie miejsce. I piątka dyskwalifikacja za no de facto bycie nie w stylu. Ale być może, że będę odszczekiwał. No to zobaczmy, co to się kryje pod tymi numerami. Wy żeście widzieli, bo oczywiście były wklejone gdzieś tam prawdopodobnie. A ja zaraz będę się dziwował. No dobrze, mamy to. Piątka. Kronenburg. Kronenburg tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery. Zobaczmy, co on ma w składzie. Piwo białe aromatyzowane. Składniki: woda, słód jęczmienny, pszenica, syrop glukozowy, syrop karmelowy, aromat, ekstrakt chmielu, stabilizator guma arabska, przyprawy, otarta skórka a pomarańczy kolendra. Gdyby tu była otarta skórka pomarańczy i kolendra i na tym by było e, stan... Aha, e, a gdzie ten aromat? Ale jest aromat. Po syropie karmelowym jest aromat. I nie wiem, czego to jest aromat, ale jest za intensywny. Za intensywny. E, jedynka, dwójka mnie interesuje. E, co to jest? O proszę! Szok! Szok i niedowierzanie. Szok i niedowierzanie. I to nie jest... To nie jest stare piwo. Bardzo stare. To jest piwo do dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Oczywiście można było je zamieszać, ale zobaczcie, ono tutaj, tutaj nie ma co zamieszać. Ono jest po prostu klarowne. To nie jest tak, że tu jest jakaś e, warstwa drożdży. Nie, ono jest po prostu klarowne. Ale lipa, ja pierdzielę. No tego się nie spodziewałem. To jest, to jest policzek twarz dla całej ekipy. Policzek twarz dla całej ekipy. Ehm, szóstka. Grimbergen, czyli przynajmniej wiemy, że to nie jest, nie jest to samo. To już jest coś, nie? To już jest coś, to już jest ważne. Um, zaraz wyjdzie, że Billy Lekki wygra. Trójka nie, trzecie miejsce zajął. E, Perła czwórka. Czyli zdoby, wygrywa Perła, a Łomża zajmuje, też odpada. No Łomża ma w ogóle taką, ma jakieś zmętnienie, ale takie niezaładne. Zobaczcie, Perła, która była stara. Stara Perła ee, z datą do piętnastego września, czyli naprawdę, no już jej zostało ostatnie podrygi. Nie wiem, ile Perła daje, no pewnie nie rok, ee, ale, ale wygrywa, wygrywa, wygrywa ze świeżym żywcem. Powiedzmy, że z tym Grimbergenem tak wygrywa O włos, ale jednak wygrywa. E, tutaj dyskwalifikacja i moim zdaniem zasłużona, no bo to, mówię, to nie smakuje jak witbier. Jest bardzo, bardzo aromatyzowane, bardzo intensywne. Ten aromat tutaj jednak, jednak e, prze, przytłacza. Najlepszy jest, e, najlepsze będzie śmiech, jak w Bosmanie będą się śmiali, że to jest jednak to samo, nie? E, ale skład: woda, słód jęczmienny, syrop glukozowy, słód pszeniczny, cukier, syrop karmelowy, ja pierdzielę, aromat naturalny, chmiel, stabilizator, guma akacjowa. Tutaj nawet nie ma chyba kurna tych kolendry i ten. Um, no dobra, ale drugie miejsce. Eee, no i o dziwo, trzecie miejsce zdobywa Kozel Bily Lehky. Tego bym się nie spodziewał. Raczej bym obstawiał, że to tu jest Kozel Bily Lehky. Eee, ale nie. No to jest porażka, porażka sezonu. To ktoś tam gdzieś coś spieprzył, bo no bo to piwo jest po prostu, nie smakuje jak białe, bo jest po prostu zbyt klarowne. A mówię, ono nie jest aż takie stare. To jest data do dwudziestego piątego kwietnia dwudziestego szóstego roku. Perełka najlepsza. <laughs> Prowokator. Perełka najlepsza, no, no. I to mimo, że miała krótki termin, no, to jest, to jest jednak osiągnięcie. Bo to oznacza, że mają dobry rozlew, że piwo, mimo że jest pod koniec terminu przydatności, to jednak zachowało cechy stylu. Eee, pokonało o włos, bo o włos, ale Grimbergena, no, który jest jednak brandem międzynarodowym, koncernowym, bo koncernowym, ale jednak międzynarodowym, nie? Eee, trochę dziwi mnie, nie no, najba- największy szok dla mnie to jest Żywiec Białe, które po prostu, no to jest, to jest katastrofa, to jest katastrofa. Eee, ja wiedziałem, że to piwo nie jest jakieś turbo dobre, no, że ono ma tam aromaty też, że ono ma, um, że to jest lager, ale kurna, no nie spodziewałem się czegoś takiego, no. No nie spodziewałem się czegoś takiego. A tutaj naprawdę to nie jest kwestia nalewania, bo słuchajcie, yy, nawet jak zamieszam tutaj, zamieszam, zamieszam, to to niczego nie zmienia. To piwo jest klarowne. Jakie ono białe. I pachnie źle. Pachnie cukrowo-słodko. Pachnie po prostu źle. Także no, powiem wam szczerze, jestem w szoku. Jestem w szoku. To nie spodziewałem się czegoś takiego. Eee, no powiedzmy, że ta dyskwalifikacja tego, chociaż jakoś mi wypadło z głowy, ale tak, to, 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 to mnie nie dziwi, <laughs> że to oni właśnie tutaj poszli w tym kierunku. Mówię, na plus na pewno to, że to są dwa różne piwa.
To jest dziwoląg, chociaż smaczny, ale sztuczny. Zresztą jak ta butelka niebieska wskazuje. No jestem w szoku troszkę, że Wielkopowicki Kozel pokonał Łomżę, e, która jest dosyć świeża, bo do dziewiętnastego czerwca przyszłego roku, więc zakładam, że ma maks dwa miesiące. E, no to... A, a bardzo nieładne zmętnienie, takie, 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 no nieładne. Um, Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja jestem trochę w szoku. Znaczy to, że Perła lub Łomża wygrają, to, to zakładałem, nie? Ewentualnie myślałem właśnie, że Grimbergen. Eee, ale w życiu bym nie pomyślał, że tak słabo może wypaść Żywiec e, Białe, który no jest jednak no, na tym rynku tyle lat, sprzedaje się, jest jakąś taką troszkę piwem wzorcowym w Polsce, tak? No, no wiadomo, że w, w, na świecie no to Hoegaarden, e, którego notabene ostatnio już dawno nie widziałem w Polsce. No ale to jest, to jest, to jest, no zobaczcie, porównajcie Kozla, a tego Żywca. I Kozel przynajmniej coś tam się dzieje. A to jest bardzo lekkie piwo. Też ma aromaty, ale przynajmniej nie sztuczne. Wszyscy mają kurwa aromaty. Znaczy inaczej, Łomża chyba nie. Łomża i Perła chyba nie mają aromatów. Eee, słód pszeniczny, słód pszeniczny, aromaty naturalne, o proszę bardzo. A Perła? Eee, a Perła nie ma pełnego składu, <laughs> tylko zawiera słód jęczmienny i pszeniczny. Eee, więc w sumie nie wiemy, a, ale, e, ale nie, no Perła, Perła zdecydowanie tutaj e, ma chyba najczystszy skład z tych wszystkich. E, no i wygrała. No i wygrała zasłużenie. Z drugiej strony to jest logiczne, jest najmniejszym z tych koncernów, czyli jest najmniej złym koncernem. Eee, no okej, dobrze, eee, ale jestem w szoku, że mimo, że tak mało zostało do terminu przydatności, to to piwo naprawdę, naprawdę się broni. Naprawdę smakuje jak piwo białe. Może troszkę pełne, ale ogólnie naprawdę, no, nie ma wątpliwości, że to jest witbier. Eee, tutaj to jest żart. No na Łomża niestety też słabo.
Lepiej niż ten Żywiec Biały, ale, ale też słabo. To by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że równie pasjonującym dla was jak dla mnie. No i co? Już niedługo, nie wiem kiedy, ale na pewno szybciej niż za pół roku, <laughs> bo piwa już kupione. E, wielki, te- no, no, prawie wielki test witbirów z browarów regionalnych i kraftowych. Wasze zdrowie. Może no, no, rozdzielić na pół? Nie, chyba nie. Wasze zdrowie.